Pary jubilatów, które nie mogły uczestniczyć w październiku w uroczystości Złotych Godów, spotkały się 19 grudnia z przedstawicielami samorządu gminnego w Urzędzie Stanu Cywilnego w Urzędzie Miejskim, aby odebrać zasłużone medale za długoletnie pożycie małżeńskie. Złote Gody, czyli złota rocznica ślubu, to najważniejszy jubileusz w trakcie całego małżeństwa. Świętowany jest przez małżeństwa po 50 latach wspólnego życia. Ta rocznica jest niezwykła i z pewnością nie byłaby możliwa bez silnego uczucia, oddania troski i nieustannego pielęgnowania miłości łączącej małżonków. W tym roku ten piękny jubileusz przeżywają 32 małżeństwa z gminy Sędziszów Małopolski. Pary, które nie mogły uczestniczyć w oficjalnej uroczystości jubileuszowej, spotkały się w późniejszym terminie, 19 grudnia, z burmistrzem Sędziszowa Małopolskiego Bogusławem Kmieciem, przewodniczącym Rady Miejskiej Markiem Pająkiem, a także kierownikiem Urzędu Stanu Cywilnego Agnieszką Saj, aby odebrać medale za długoletnie pożycie małżeńskie nadawane przez prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Andrzeja Dudę. Wśród zasłużonych par, które otrzymały medale, znaleźli się Grażyna i Stanisław Rymut,
W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej pana Andrzeja Dudy wręczam pani medal za długoletnie pożycie małżeńskie. W imieniu pana prezydenta, w imieniu własnym bardzo serdecznie gratuluję.
Dziękuję bardzo.
Życzę wszelkiej pomyślności, wszystkiego, wszystkiego co najpiękniejsze. Również panie Stanisławie.
Dziękuję, <laughs> Stanisławie.
W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej pana Andrzeja Dudy wręczam panu medal za długoletnie pożycie małżeńskie. W imieniu własnym pana prezydenta bardzo serdecznie gratuluję.
Dziękuję serdecznie, dziękuję.
Życzę
Katarzyna i Jan Strzępka
w imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej pana Andrzeja Dudy wręczam pani medal za długoletnie pożycie małżeńskie. W imieniu pana prezydenta, w imieniu własnym bardzo serdecznie gratuluję.
oraz Zofia i Wacław Wojton. Serdecznie gratulujemy nie tylko długiego stażu małżeńskiego, ale także miłości, która trwa niezmiennie pomimo wielu sytuacji i napotykanych trudności przez te wszystkie lata. Jubilatom życzymy kolejnych lat szczęśliwej, bogatej w miłe niespodzianki podróży wspólnego życia.